Kurier Szczeciński, szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Czwartek. trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy Niemców opuściło już Dolny Śląsk. Jak donosi korespondent P A P z województwa dolnośląskiego, akcja repatriacji Niemców na terenie województwa jest w pełnym toku. Ulicami miast i wsi przeciągają długie pochody Niemców wiozących na wózkach swoje rzeczy. Zupełnie swobodnie, bez eskorty zbierają się na wyznaczonych miejscach, a potem idą grupami do punktów zbornych, skąd odchodzą transporty kolejowe do Niemiec. Nigdzie nie notowane są incydenty. Ludność polska ze spokojem i godnością obserwuje wyjazd Niemców. Na punktach zbornych przeprowadzana jest ewidencja wysiedlanych oraz przydzielana żywność. Po załatwieniu formalności najwyżej jedną noc spędzają Niemcy w barakach. W wielu wypadkach natychmiast po zarejestrowaniu są wysyłani w drogę. Niemal wszystkie funkcje biurowe i pomocnicze przy repatriacji spełniają sami Niemcy, zaopatrzeni w specjalne opaski komisja repatriacyjna. Personel pomocniczy niemiecki odjedzie ostatnim transportem. Minister Świątkowski o Senacie. Minister Sprawiedliwości, obywatel Świątkowski, podzielił się z korespondentem politycznym P A P u następującymi uwagami na temat referendum. Na pytanie, czy jesteś za zniesieniem Senatu, odpowiemy w głosowaniu ludowym tak. Samo istnienie Senatu, będącego drugą izbą parlamentu, zaprzecza zasadzie parlamentu jako wyrazu woli narodu. Jedna wola nie może mieć dwóch odmiennych, a często i sprzecznych wyrazów. Druga izba utrudnia szybki i sprawny bieg maszyny ustawodawczej. Regulamin wewnętrzny Sejmu pozwala wystarczająco zabezpieczyć wysoki poziom jego prac ustawodawczych. Szczególnie w okresie przełomowym, jaki przeżywamy, trzeba działać na polu ustawodawczym rychło i stanowczo. Formalizowanie i zwłoka w działaniu mogą wyrządzić wielkie szkody społeczne. Senat przez przewlekanie i rozciąganie w nieskończoność obrad uchwalonymi przez Sejm ustawami praktycznie uniemożliwił sprawne wykonywanie przez parlament jego zadań ustawodawczych. Przyjazd misji holenderskiej. Przybyła z Gdyni do Szczecina ośmioosobowa misja rządu holenderskiego celem zbadania możliwości technicznych i przeładunkowych dla eksportu węgla polskiego do Holandii. Przed udaniem się na objazd portów polskich Holendrzy przeprowadzili szereg konferencji z władzami rządowymi w Warszawie na temat eksportu węgla z Polski, za który Holandia ofiaruje dostarczyć nam berlinki i holowniki rzeczne oraz portowe urządzenia przeładunkowe.
Cukrownie przygotowują się do jesiennej kampanii. Na terenie Pomorza Szczecińskiego czynne były przed wojną cztery cukrownie wyposażone przeważnie w najnowocześniejsze zespoły produkcyjne. Działania wojenne zniszczyły kompletnie dużą cukrownię w Choszcznie, której nie opłaci się nawet odbudować. Druga wielka cukrownia w Zagórzu pozbawiona jest wszystkich maszyn, których nabycie nastręcza w chwili obecnej zbyt wielkie trudności, by cukrownię tę można było uruchomić wcześniej jak za dwa trzy lata. Intensywnie remontowana jest obecnie cukrownia w Kluczewie, która ma duże szanse na wzięcie udziału już w tegorocznej jesiennej kampanii cukrowej. W cukrowni w Gumieńcach remont maszyn jest prawie na ukończeniu. Cukrownia ta będzie więc jedyną cukrownią, która w najbliższej kampanii podejmie produkcję cukru na pokrycie lokalnego zapotrzebowania. Wypadki i kradzieże. Zamach samobójczy na tle miłosnym. Dnia dwudziestego dziewiątego maja bieżącego roku postrzelił się w brzuch w stanie nietrzeźwym z rewolweru służbowego Janusz Szewczyk. Powodem zamachu samobójczego był zawód miłosny.